Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z Songs of Conquest. Nadal gramy misję pierwszą. Rzecz w tym, że sytuacja jest nieco posunięta do przodu mm, w porównaniu do tego, co się wydarzyło w poprzednim odcinku. Dlaczego? A dlatego, że przez przypadek usunąłem odcinek poprzedni z dysku, który był już nagrany, więc boleśnie to odczułem, no ale tak czy siak idziemy dalej. Musiałbym wszystko zaczynać grać od początku, a rzecz w tym, że ja tu wcale dużo nie zrobiłem, bo w tej misji, pierwszej misji Raskiem, tak naprawdę nie ma dużo do zrobienia. Zająłem tutaj miasto mm, yy, Równina Czerwonych Trzcin, mała osada. O, ty, no w ogóle mają nazwy te osady. Czy da się zmienić nazwę? Nie. W sumie fajnie by było, jakby się dało zmienić nazwę osady. Rzecz w tym, że to jest kampania. Możliwe, że w misjach da się nazwy osady zmieniać. Byłoby fajnie rzeczywiście, jakby się dało to zmienić. I tak, tu pokonałem szkielety. I wspominałem o tym, że te szkielety zawsze mówią to samo. Związani przysięgą, związani z nią. I to jest taki element fabularny, który się pojawił także w poprzedniej kampanii. To jest bardzo tajemnicza frakcja, ta frakcja nieumarłych. W poprzedniej kampanii, właśnie tą kampa- tej kampanii ludźmi, ten wątek jest tak nieco bardziej rozwijany. No i naprawdę bardzo mi się podoba klimat tej frakcji i sens, sedno jakby istnienia i fabuły, lore tej frakcji. W ogóle zrobię kiedyś odcinek o lore Songs of Conquest, o ile wy będziecie tym zainteresowani, i omówię wszystkie frakcje, jak wygląda świat i tak dalej, i tak dalej. Nawet napiszę do twórców, zapytam, czy nie mają jakichś, wiecie, takich materiałów niepublicznych, z których można by ewentualnie czerpać. No i tak, tak jakby, że tak powiem, wygląda sytuacja. Teraz tak, o co chodzi? Ściga nas, ściga nas ta bariańska, bariańska elitarna armia, która ma nas dopaść generalnie i uśmiercić. My się musimy przedostać przez tego grubasa. Rzecz w tym, że ja miałem trochę mało armii, bo ja sobie radośnie wędrowałem po mapie jak zwykle. Naprawdę ta gra jest tak świetna, że po prostu z ogromną przyjemnością się chodzi po prostu po mapie, zwiedza, jakby odgrzebuje kolejne lokacje, które są lokacjami pobocznymi zupełnie. Jest to mega przyjemne, mega się to fajnie robi. No i ja tak często brnę w to i później okazuje się, że przeciwnik ma mnóstwo armii, a ja pff, gołodupiec sobie tak, wiecie, śmigam po mapie. Więc no tutaj też było ciężko, ale cofnąłem się do tego obozu, zebrałem stąd y, tych szamanów i teraz mamy właśnie szamanów ośmiu. Więc teraz podejdziemy sobie tutaj do miasta, zbierzemy całą armię i spróbujemy się przez to jednak przebić. No bo naprawdę ci bariańscy, bariańscy najemnicy są cholernie blisko.
Więc no może być ciężko, ale no jak widzicie coś tam mamy, nie można powiedzieć, że nie, więc będziemy próbować. Oddajemy turę, no i zaczniemy sobie misję numer dwa po prostu. No tak jak mówię, w tej misji numer jeden ja tutaj za wiele nie zrobiłem, więc na szczęście tutaj wielkiego problemu z tego powodu raczej nie ma. Ja tu nic za bardzo nie mogłem ulepszyć w tym mieście, więc no luzik. Jedyną drogę w głąb bagnisk zastawia spora kompania bariańskich najemników pod wodzą postawnego wojownika Harima. Masz tu niezłą zgraję kump-, kumpli, błotołazie. Nie słyszałeś historii o tym, co robimy z takimi spędami? Słyszałem je całe życie, lecz mam dla was nową historię. Ha, patrzcie go, jaki wyszczekany. Zaraz pokażemy ci, gdzie twoje miejsce. Tak jak innym. Okej, no walka się zaczyna, no to już widzieliście, to już wam pokazywałem, jak to wygląda. Tak się właśnie rozstawiamy przed walką. W sumie ustawmy się w ten sposób, zbijmy bardziej szeregi, szczególnie, że no jeden oddział tych naszych żabolców to jest taki raczej średnio silny. Hmm. Dobra, dajmy go tu. Kurde. Teraz pytanie, czy warto? Hiena mnie dopadnie. A kij, stoimy, zobaczymy. Najwyżej wczytamy, on zginie pewnie na hita. Kurde, gdzieś głupio to zrobiłem, głupio, idiotycznie to zrobiłem, no ale cóż. Takie życie. Teraz tak, musimy podejść, bo widzę, że nie mam zasięgu na nic. sześć dwanaście obrażeń, czyli ani jednego nie zabiję. Ja to mogę przegrać. Aj no. No głupio. Dobra, wiecie co, muszę załadować, bo to się chyba nie uda tego wygrać. Eee, czy może jednak spróbować? No kretyńsko to zagrałem. Dobra, dobra, nie, próbujemy. Dobra, tym razem się <clears throat> rozstawiłem w ten sposób i w sumie dam im trochę podejść, nie będę za bardzo świrował. Tego żabulca musimy cofnąć, bo on inaczej będzie w zasięgu, ale to nic. Dobra, dajmy im trochę podejść, tak. I teraz mamy na niego czysty strzał, tylko że on w sumie za dużo nie oberwie od nas. No ale co, tak czy siak będziemy w niego bili. Okej, nie sądziłem, że ten muszkieter tak mnie tutaj pokara. Pokaże? Nie wiem. Tak, teraz mamy tak. Tutaj są miny. Tutaj jest zapora. Ustawmy te miny w ten sposób i bijmy tego gościa tak. Nie wiem, czy zginie, czy nie. Dobra, zginął niestety. Okej. O fuck. Nie za dobrze. A, to mogę zabić generalnie. Zabijmy to. Dwa, trzy, tu barykada. Spróbujmy. Ej, ja chyba tego nie wygram jednak. Jeden.
No, raczej nie. Kurde, widzicie, ale to... To jest i fajne, i niefajne w tym Songs of Conquest. Jak wspomniałem, już planuję zrobić odcinek na temat... Wspomniałem, czy nie? Dobra, spróbujemy to załadować jeszcze raz. Na temat wad Songs of Conquest, które mi się rzucają powoli w oczy, jeżeli chodzi o mechanikę. Nie ma tego dużo, powiem szczerze, ale no... Jest to i fajne, i niefajne, rzeczywiście gra się w tą grę momentami naprawdę ciężko. Dobra, wiecie co? Ja to podzielę te oddziały jakoś. Może w ten sposób będzie lepiej? Nie wiem sam. Więcej esencji się zdobywa, jak te oddziały są podzielone, ale z kolei, z kolei jeśli są za małe, to też nie jest za dobrze, nie? Chyba że zróbmy tak. Wystawmy się w ten sposób może? Albo nie wiem sam, kurde, naprawdę ciężka sprawa. Dobra, spróbujmy tak. I tu nieraz jest... Ja przy, gram, gram tą pierwszą kampanię i mam misję, nie wiem, czwartą, piątą i jest naprawdę cholernie ciężko tą misję. No patrzcie, i tu nie dojedzie ta hiena od razu. Więc wiecie co? Ja tak, postawię ten oddział tu na wzgórzu, a ten oddział tu na wzgórzu i zobaczymy, co się wydarzy. No to mnie prawie zone-shotowało, nie? Ten grubas zasrany. No i to mnie zone-shotowało, nie? Dobra, ale podejdziemy tutaj i co te? jeden, dwa, dziesięć, piętnaście. No spróbujmy. Nie, no przegrałem. Ej, no jakim sposobem? Ja to wygrywałem na luzie. Dobra, ludziska, musiałem zagrać to po prostu od początku, bo jednak no, ja w tamtym save'ie, z tego co mi się wydaje, to był inny save i to ja wtedy nie pobrałem tych szamanów, tak jak wam wspominałem. Więc no zagrałem jeszcze raz, wszystko na speedzie tym razem, nie, nie grzebałem po mapie i zobaczymy, jak nam teraz pójdzie ta finałowa walka. Czy będzie to jakoś lepiej, bez takiego grzebania, wiecie, po mapie i szukania jakichś tam rzeczy dodatkowych, czy jednak wyjdzie tak samo jak wcześniej? No ciekaw jestem po prostu, szczerze mówiąc. Yy, tak się może rozstawmy, o, coś w tym stylu. Zobaczymy, zobaczymy, czy wiecie, takie rozegranie tego straightforward, bez żadnego dodatkowego kombinowania będzie jakby wystarczająco dobrym rozwiązaniem. Dobra, tak zróbmy. Stój gdzie stoisz. Grubas niech podejdzie. Walniemy w niego. Dobra, jeden zabity. Żadnego ptaka nie straciliśmy. Hiena. Dobra. Teraz tak. Hieny możemy generalnie zabić tym oddziałem, tylko nie wiem, czy chcę schodzić z tego wzgórza. Czyli lepiej ją na przykład obstawić minami tutaj, żeby musiała gnać jakoś naokoło.
Wiecie co? Tak zróbmy. Zobaczymy, czy te miny zdadzą egzamin. Nie wiem, czy to nie jest za duże kombinowanie, powiem szczerze, bo teraz muszę oddać turę. No i to jednak nie wiem, nie wiem, czy to jest dobrze, czy to jest źle, ale w Heroesach jednak no było ta możliwość zaczekania, możliwość obrony i tak dalej, a tutaj ja muszę po prostu oddać turę i ten mój oddział w sumie nic nie zrobił. No tak, tutaj nic za bardzo, chyba że tu zaatakuję i spróbuję tego muszkietera ubić. Ha, dobra, spróbuję. No, całkiem spore straty. I kupiliśmy sobie trochę czasu. No ta bestia oczywiście zginie, wiadomo. W hieny możemy przywalić z bliska, za pięć. Tak, ona, no zada jakie, no i elegancko, w porządku. I teraz mogę nawet tu się przemieścić, patrzcie. I ubić tego dziada. Dobra, nie jest źle. Teraz to, no to duże obrażenia zadało, ale to nic, to nie są obrażenia aż tak kosmiczne. Nie wiem, czy wchodzić na to wzgórze, czy nie. Czy to mi się bardziej opłaci, czy bardziej opłaci, opłaci mi się stać w miejscu i strzelać. Dobra, na razie użyjemy tego i strzelamy w zasadzie z miejsca, zobaczymy. O, jak on się cofnął, zabijemy grubasa. No, czyli widzicie, no, zagranie takie straightforward jest zdecydowanie lepszym rozwiązaniem ni, niż kombinowanie i łażenie po mapie, z tego co widzę. No, zabijamy go z marszu i to jest tyle. Także tak, zwiedzać i łazić po mapie, mapie się chyba nie opłaca, bo to jest już któryś scenariusz, gdzie dochodzę do takiego wniosku, gdzie jak łażę po mapie, to jest strasznie ciężko później tą misję ukończyć. Zyskuję plus dwieście złota podczas plądrowania. Ataku dystansowego, dowodzenie. Damy mu dowodzenie, bo ono się w następnej misji może przydać, jakkolwiek, jakakolwiek ta misja następna by nie była. Chociaż patrzcie, teraz w sumie mam drogę wolną, więc mogę sobie połazić po mapie i pozbierać artefakty. Tylko nie... A wiecie co? Dobra, to teraz tak, teraz tak zróbmy. Bo teraz wystarczy tam się przemieścić. Więc jak się pojawi ta duża bariańska armia, no to my już będziemy mieli w zasadzie z głowy. Bo po prostu się przemieścimy tam w stronę przeciwnika i to wszystko, nie? Ustawmy się tutaj. Nawet tutaj. Tak, dobrze, jesteśmy na wzgórzu, to nam daje jakieś tam bonusy na pewno. Tego nie trafimy, więc przesuńmy się. I teraz strzelmy, dobra. Ubijmy to. A, przeżyło, o kurde. O shit. A to ci. Dobra, zabijmy obojętne. Nie wiem, dlaczego to dostawało jakieś obrażenia? A, bo zatrucie. No okej, tak. Bo zatrucie, no. Dobra, no spore straty, powiem szczerze, więc, ale chyba tu tak, dostaniemy jakieś te bestie, chociaż one szczerze mówiąc nie są jakieś super O P, <laughs> tak sądzę. E, mm, twoje oddziały dystansowe zyskują plus jeden do ataku dystansowego, plus pięć inicjatywy, daje możliwość utworzenia armii z pięciu oddziałów. Nie wiem, czy dowodzenie mi się aż tak przyda, więc no to do ataku dystansowego wydaje się w porządku. W sumie najważniejsze jest, żeby w tej misji teraz pozbierać jakieś artefakty przede wszystkim i expa, żeby nabić. Bo tak, oddziały, z jakimi zaczniemy kolejną misję, będą zupełnie świeże, zupełnie nowe. To możemy zaatakować, tylko czy my to rozgromimy, czy my to pokonamy. jeden do dwudziestu pięciu. Zapiszę.
I spróbujemy. Tutaj naprawdę trzeba zapisywać grę bardzo często. Wszyscy ludzie są tacy sami. Aha, bo oni tu kasę od nas chcieli. Żadnego szacunku dla życia, liczy się tylko zysk. No, okej, może. Mm, ale też podoba mi się ta frakcja Baria. Ona jest też taka bardzo... W ogóle tutaj wszystkie te frakcje są takie aż przerysowane. I to jest w sumie fajne, powiem wam szczerze. Te, te ich przerysowanie. Dobra, ruszamy tutaj. Musimy tego strażnika tutaj spróbować ubić. Okej. Okay. Dobra, no bijemy. Okej. Zabijamy. Pięknie. Bestyjka ciągnie tutaj. A ten gość... Podejdźmy tu. Podejdźmy tu. No i za dwa cztery, dobra. Mhm. Użyjmy zaklęć, bo to nas, że tak powiem, many nie kosztuje, bo to... Dajmy to, dostaniemy więcej ataku. pięć sześć. O, dwóch zostało. No okej, to jest już w zasadzie wygrane. Tak jest. No, poszło dosyć łatwo. E, zacząłem coś mówić i oczywiście zapomniałem jak zwykle. Mm, nie skończyłem wątku. E, no w sensie, że tak, że zaczniemy ze świeżymi oddziałami na pewno, więc exp, okej, to jest wymagające, to lepiej chyba tego nie ruszać, szczerze mówiąc. Więc exp, jakiego zdobędziemy yy, i inne tego typu rzeczy, typu artefakty, no to to jest nasze, tego nie stracimy, nie? W sumie zahaczmy o to i zbierzmy tych, tych, chociaż na co? A dobra, zbierzmy. Patrzcie, ilu ja tutaj na, nastukałem tych szamanów, nie? I co, możemy spróbować pójść na południe? Tu jest wilk jakiś, nie wiem, co za tym wilkiem będzie. Tu są jakieś artefakty, więc spróbujmy to zrobić. Dziwne stwory. Czym jesteście? Nie pochodzicie z bagnisk, lecz nie jesteście też z Barii. My nie wy, my feje, tak, tak, feje, feje Etyli. Czy powinniśmy z nimi walczyć, Rask? Whatever, <laughs> musimy, więc pytanie takie troszeczkę, no... Feje to w ogóle ciekawa frakcja, powiem szczerze, bo wydaje mi się, że to nie jest frakcja jako frakcja, tylko to jest taka frakcja niegrywalna, że tak powiem. Na razie są cztery frakcje. Jest Baria, są nieumarli, jest to królestwo takie typowe królestwo rycerskie ludzi, że tak powiem, nie pamiętam nazwy niestety. No i są właśnie te żabulce. Więc no tutaj feje mi nie pasuje, więc możliwe, że feje będą piątą frakcją, która się pojawi z czasem, że tak powiem. Oj, to chyba było głupie, to było głupie. A może nie tak strasznie. Bo ja to w sensie jestem w stanie pokasować z dystansu i niepotrzebnie traciłem tutaj te dwa, te dwie bestie. Mogłem to wszystko pokasować, wydaje mi się, z dystansu przy mniejszych stratach. Naprawdę tu trzeba uważać na te straty. Kampanie są po prostu trudne. Tak dla mnie, jako dla człowieka, który nie ma takiego dużego doświadczenia w tego typu turówk- turówkach, One są naprawdę... Co to było? Rask, ra, rańskie bębny ostrzegają przed niebezpieczeństwem. Na bagniska wdarł się duży oddział Bariańczyków. Musimy e, poprowadzić ranów głęboko na bagniska. Nie jesteśmy gotowi stawić czoła całemu batalionowi Bariańczyków. Podążymy za tobą, pierwszy jeźdźcu. Tak, czyli no już nadchodzi ta armia najemników. To możemy opłacić. Opłaćmy. Dostaliśmy plus dziesięć ataku. No to się nie przyda. Świetlista nić też tam się zasadniczo nie przyda. Tu mamy jeszcze te wilki i za wilkami jest jakieś żelazo, coś tam. Czy ja mam jakieś sensowne artefakty? Nie, ja nie mam żadnych sensownych artefaktów, szczerze mówiąc. A tutaj co, co my tutaj zastaniemy? Skarb, źródło bogactw, nie wiadomo co tam. Tutaj jest jakiś bariański oddział, dobra, oddajmy turę. No i tam o, tutaj będą wychodzić ci Bariańczycy. O, no właśnie. No więc jeszcze mamy chwilę generalnie. Nie wiem, czy ja to pokonam. Nie wiem, co tam jest za tym, powiem wam szczerze. Ale wiecie co? Zapiszmy i spróbujmy. Skoro już troszeczkę zwiedzamy tą mapę, to pozwiedzajmy. E, niewielkiej osady Czarne Wzgórze strzegła kompania bariańskich najemników. To tutaj Rask i jego towarzysze harowali przez większość życia w kopalniach i kamieniołomach, kamieniołomach rodu Rosewater. Stójcie, żabulce, chronimy pozostałości. E, chronimy pozostałości trzcinowej skały. To obóz niewolników. Przybyliśmy, by uwolnić z niego ranów. Za późno. Kapitan Silkspool i jego batalion topazowy uwolnili przed odjazdem wszystkich ranów. Zawdzięczamy życie kapitanowi. A więc wróciliście? Roswaterowie z pewnością wysłali za wami jednego ze swoich powierników. Powinniście posłuchać Silkspoola i zwiewać. Dlaczego mamy ci wierzyć? Pracujesz dla Silkspoola? Nie, lecz jestem, jesteśmy zobowiązani kontraktem do chronienia tej placówki. W umowie nie ma jednak ani słowa o pono- ponownym uwięzieniu zbiegów. Odejdźcie, inaczej będziemy zmuszeni z wami walczyć. To jest bardzo ciekawe właśnie. Mówię, że te frakcje aż są przerysowane i tutaj, jeżeli rozmawiamy z Bariańczykami, to oni zawsze będą gadać o jakichś kontraktach, że oni coś mają w kontrakcie, ale no te, te tutaj nie było żadnej klauzuli, klauzuli odnośnie tego, więc no w zasadzie możemy was przepuścić albo nie, nie? W sensie, co kontrakt powie, to oni zrobią, nie? I to jest takie aż przerysowane, tak jak mówię, ale bardzo klimatyczne i fajne. I to mi się naprawdę podoba, że te frakcje takie są właśnie. To ja nie wiem, czy ja to wygram, powiem wam szczerze. Jak tak teraz patrzę. Zobaczymy. Czy coś jest tu mnie w stanie dorwać? Chyba nie za bardzo, więc sobie zostaniemy tym jednym. <laughs> Okej, no coś mnie było w stanie dorwać oczywiście. Muszkiety. E, dobra, tu nie mamy zasięgu, więc musimy się przemieścić. Tu też nie mamy. Tu też nie mamy. To ma strasznie krótki zasięg, powiem wam szczerze. trzy siedem. Dobra, bijemy. E, pięć osiem, tu nie mamy zasięgu, więc no spróbujmy tego ubić. Dobra, ubiliśmy. E, postawmy tu dwie miny i... Hi, hi, hi. Tutaj jedną.
I wyjdźmy tak, żeby sprowokować ich do działania. E, tak, to się może tak ruszyć. Dobra. Zróbmy tak, żeby on się nie mógł przemieścić w ogóle. No oczywiście zabije, no wiadomo. Okej. pięć, dwa, pięć. Tutaj w ogóle nikogo nie zabije. Ile to ma H P? Jeden oddział taki. Inicjatywa obrażenia. Zdrowie czterdzieści pięć. Okej, czyli ja prawie jednego zabiję. A, chyba wolę w to. dwa, cztery, jeden, trzy. Dobra, bijmy jeszcze raz w tego. Dobra. Dobra. jeden, dwa. O, mamy to włócznie, to się nawet przyda. Dobra. Yy, sytuacja wygląda tak, że w zasadzie to mamy, nie? Użyjemy tu jeszcze zaklęcia, użyjemy tego, żeby go osłabić maksymalnie. I mamy to. Ciekawe, co się stanie, bo ja tutaj wcześniej nie szedłem w ogóle. Ciekaw jestem, czy dostaniemy może jakiś artefakt fajny. No bo to jest, wiecie, zupełnie... I to nie jest quest poboczny. My sobie tu możemy pójść, możemy tutaj nie iść. To jest, to jest ciekawe w tej grze, naprawdę. Nie wiem, czy to nie powinno być jakimś questem pobocznym. Oszczędźcie nas, Ranowie. Nie ma tu już y, waszych ziomków. Dlaczego miałbym cię oszczędzić, Bariańczyku? Ludzie to chciwi z, y, zakłamani ciemiężyciele. Owszem, jest takich wielu, ale my mamy dług wobec rodu Rosewater, pracujemy na ich farmach i w kuźniach, by nakarmić strażników i niewolników w kopalniach. Nie jesteśmy już niewolnikami, jesteśmy wolni. I mam nadzieję, że tak pozostanie. Ja pracuję, by moje dzieci pewnego dnia zaznały wolności. Są tu jacyś Bariańczycy? Nie, kapitan Silkspool ich przepędził. Zostaliśmy tylko my, nie ważyliśmy się odejść. Roswaterowie nie wybaczają ani nie zapominają. Dłużnicy są podobnie, podobnie niewolnik, dłużnicy są podobni niewolnikom. Nie zabijemy was. Bagniska dają życie. Okej.
Problem polega na tym, że nie bardzo wiem, co mi to daje. Ta kompania mnie ściga nadal. Więc ja w zasadzie muszę się streszczać, bo ja nie jestem w stanie z nimi wygrać. No choćbym nie wiem, co zrobił, no naprawdę. Ale z drugiej strony, patrzcie, nie wiem w sumie. A, bo to jest to miejsce, w którym zaczynaliśmy. A może ja tędy gdzieś przejdę? Kurde, jest mało czasu. Zobaczymy, zobaczymy. O, droga prowadzi w głąb pustyni, z dala od bagnisk. Na pustyni nie czekało ranów nic dobrego. Czyli on mi mówi, że nie, nie, chłopie, zawracaj, nie? Ale ja idę, zobaczymy, co się wydarzy. No, tu raczej niczego nie znajdę. Nie, nie wygląda to, wiecie, na, na miejsce, w którym mógłbym cokolwiek znaleźć. Trzeba chyba się zwijać jednak, bo oni są coraz bliżej. No, ja przypuszczam, że tu się skończy po prostu i tu nic nie będzie. Dobra, spróbujmy się wycofać. Nie wiem, czy ja zdążę w tej chwili. Mam nadzieję. Będzie trzeba znowu wczytywać i kombinować. Kurde. No, nie zdążę. A może? Nie, nie zdążę. No tak. No. Dobra, to zwiedźmy tą pustynię do końca. Zobaczmy. No tak, tu nie ma zupełnie nic, więc musimy iść tam straight forward.